Scenariusze na przyszłość dla wspólnoty widzę dwa. Pierwszy z zacieśnianiem integracji i stopniowym rozrostem Unii o czekające w przedsionku kolejne kraje, wśród których kandydatami są Fyrom, była Jugosłowiańska Republika Macedonii, Islandia, Czarnogóra, Serbia, Bośnia i Hercegowina oraz Kosowo, Montenegro, Albania, Turcja, a w dalszej przyszłości może i Ukraina. Drugi z wyhamowaniem dalszych ambitnych integracyjnych dążeń, ze wzrostem narodowych egoizmów, być może podziałem europejskiej rodziny na lepszych i gorszych i niewykluczonym rozwodem z Brytyjczykami. Chcesz poznać kulisy europejskich debat o przyszłości Unii? Zapraszam na trzecie spotkanie w cyklu Europejskie Klimaty w Kawiarni Europejskiej, kameralnie przy kawie. W Kawiarni Europejskiej w Hotelu Europejskim we Wrocławiu przy Piłsudskiego osiemdziesiąt osiem. W najbliższą sobotę, pierwszego marca, w samo południe przedstawię scenariusz pierwszy Unii jako laureatki pokojowej Nagrody Nobla z dwa tysiące dwunastego roku, która mimo kryzysu gospodarczego dalej podtrzymuje wolę powiększania wspólnoty o inne kraje w imię umacniania pokoju, bezpieczeństwa i dobrobytu na kontynencie oraz zwiększania pozycji Unii Europejskiej na arenie międzynarodowej. Temat spotkania: Europa w przyszłości wersja jeden zero, czyli więcej integracji to więcej szans na rozwój oraz mniej kryzysów. Zapraszam, Lidia Geringer-Deudenberg.